Szybkie info, ponieważ może nie wszyscy wiedzą. Teraz przeczytam Wam, jaki jest e-mail od Allegro. Jeżeli jeszcze ktoś z Was nie czytał, to się tutaj dowiecie, no bo żebyście nie ignorowali, no bo tu się ważne rzeczy będą działy i trzeba działać od razu, natychmiast. Jak obejrzycie, od razu działacie w temacie, żeby, bo żeby być po prostu w tym top jeden, czy tam top, w top po prostu, żeby być, wyprzedzić innych sprzedawców, od razu to robić, ponieważ jestem w stu procentach przekonany, że algorytm Allegro, pozycjonowanie aukcji, to wszystko będzie zwracało na to uwagę, no bo jeżeli Allegro coś wdraża, no to musi być wprowadzone, koniec, kropka. Od szóstego września do końca roku wszystkie przesyłki metodą Allegro Punkty Kolporter nadasz bezpłatnie. Twoi klienci, nawet ci bez Allegro Smart, też za nie nie zapłacą. Czyli wychodzi na to, że jak ktoś nie ma Smarta i kupi coś za pięć złotych, no nie wiem. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Jesienią dwa tysiące dwudziestego pierwszego, gdy udostępnimy zielone automaty paczkowe, Twoi klienci będą mogli korzystać z nich w ramach naszej sieci. Takie przesyłki też będą bezpłatne do końca roku. Zbliża się okres świąteczny, mnóstwo, miliony paczek będzie wysyłanych praktycznie codziennie i na pewno wielu klientów sobie z tego skorzysta, tym bardziej, że jak zobaczą te zielone automaty paczkowe. Jeszcze nie wiem, co to jest. W mojej wiosce pewnie na samym końcu postawiam jak zwykle, no ale, ale duże miasta, no może się dziać w temacie. Zwroty przesyłek Allegro Punkty Kolporter w ramach usługi Allegro Smart i poza nią są zawsze bezpłatne, czyli za darmo zamówisz, za darmo zwrócisz. Cud miód. Zobacz, co zmienimy w Twoich ofertach i cennikach od szóstego września. W ofertach zmienimy cenę dostawy dla metody Allegro Punkty Kolporter, jaką widzą wszyscy, na zero złotych, bo ja już Kolporter mam wprowadzony, dlatego po prostu się czytam sobie, co, co wejdzie w życie tego szóstego. W cenniku dostawy zmienimy cenę, jaką możesz ustawić dla metody Kolporter na zero złotych. W cennikach, no nie wiem, czy tu jeszcze coś ciekawego jest, możecie sobie doczytać, jak będą wyglądały rozliczenia. Od szóstego września do trzydziestego pierwszego grudnia nie będziemy pobierać opłat za przesyłki metodą Allegro Punkty Kolporter i dopisywać ich do Twoich rozliczeń. Czyli naprawdę, naprawdę konkret. Oczywiście jak zwykle odcinek e, jako zajawka, możecie sobie wejść, zapoznać się, po prostu nie chcę, żeby Was coś ominęło, także, także działajcie, wystawiajcie. Regulamin jest, no regulamin też warto przeczytać, bo tam może zawsze jakiś podpunkt być taki, którego na przykład nie jesteście w stanie spełnić lub tam coś. Promocja nie dotyczy usług dodatkowych, naliczamy za nie opłaty według cennika. Znajdziesz je tak jak dotychczas w zakładce rozliczenia z Allegro. O właśnie, czyli na piedestale Allegro jest teraz te przesyłki Kolporter, no i trzeba to wdrożyć. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie działało, bo chciałbym Wam też nagrać odcinek, jak będzie ta pierwsza przesyłka Kolporter, jak się z tym wszystkim zachowa Baselinker i chcę Wam też o tym opowiedzieć, ale cały czas tej pierwszej przesyłeczki wyczekuję.